Bardzo cieszymy się z tego zwycięstwa. Siódemka Sopot to bardzo niewygodny przeciwnik, który bardzo dobrze zacieśnia pole 3 sekund. Tak naprawdę bez skuteczności z półdystansu bardzo ciężko myśleć o wygranej. Także myślę, że mój zespół przede wszystkim w drugiej połowie poprawił obronę, wykorzystał te pozycje z półdystansu, które miał. Co miało wpaść, wpadło. No i bardzo cieszy ten wynik, tym bardziej, że rewanż nas czeka w Sopocie na bardzo trudnym terenie.
Bardzo się cieszę, że wygrałyśmy. Na początku było ciężko, ale się udało dzięki ciężkiej pracy. Na początku była słaba skuteczność, ale potem zaczęłyśmy trafiać. Obrona dała sobie radę, chociaż przeciwnik był bardzo trudny.
Trudno to tak w dwóch słowach powiedzieć, natomiast powiem jedno. No, dwie pierwsze kwarty, gdzie zespół Gdyni nie grał jak gdyby w swoich optymalnych składach, udało nam się nawiązać niezły kontakt. Była nawet taka chęć wygrania tego meczu i to widziałem w oczach dziewcząt, rysowała się taka szansa, natomiast no niestety trzecia kwarta obnażyła nasze błędy, kilka dobrych kontr, dobitek, brakowało u nas zbiórek i to się zemściło. Potem już było ciężko się odbudować. Liczyłem na to, że jeszcze końcówka nam się też powiedzie. Nie powiodła się. Szykujemy się na Sopot, z Gdynią zawsze nam się dobrze gra, można się wiele nauczyć. To już jest taka historia rywalizacji z Gdynią i mam nadzieję, że u nas będzie lepszy mecz po prostu.
Dobrze zagrałyśmy ten mecz na samym początku. Druga połowa poszła nam trochę słabiej, ale w Sopocie pokażemy, na co nas stać, bo dużo więcej nas stać. I w trzeciej kwarcie zaczęliśmy się już gubić i dziewczyny z Gdyni to wykorzystały, ale postaramy się to poprawić w następnym spotkaniu.